Siemaneczko mordeczki, z tej strony Omega, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy w G T A pięć Policja, moi drodzy. To jest kolejny odcinek z G T A pięć Policja. Jeśli nie oglądaliście wcześniejszego odcinka, to koniecznie to nadróbcie i obejrzyjcie, dlatego że w poprzednim odcinku, moi drodzy, w poprzednim odcinku przeniosłem się do Liberty City, a konkretnie nie ja sam, tylko mnie przeniesiono do Liberty City, moi drodzy. Tak jak widzicie, w Liberty City jest ciepło, bo nie trzeba chodzić w kurtkach, tylko normalnie można w krótkich spodenkach sobie chodzić po mieście, moi drodzy, bo tak jak widzicie, że ja mam shorty na sobie teraz. Dobrze, moi drodzy, ja jestem trochę daleko od naszego miejsca pracy, bo ja jestem w Nowym Jorku na ulicy Crockett Avenue i Garrett, czy jakoś tak. A my jesteśmy na Manhattanie, czyli w tej części centrum Nowego Jorku i pracujemy tu na drodze pomiędzy czterysta a czterysta osiem na Jade Street i Cann Street. Dlatego, moi drodzy, trochę nam brakuje. Ja już sobie zaznaczę, bo byłem w domu, poszłem po świeże bułeczki tutaj do sklepu, gdzieś nie gdzie był tutaj. Ciuchy sobie kupić, te shorty kompletnie, te krótkie sobie kupiłem, bo jest ciepło, moi drodzy, w Nowym Jorku. I przy okazji musiałem za daleko odjechać, dlatego, moi drodzy, teraz musimy wrócić tutaj. Ja tak ubrany, moi drodzy, jadę, bo nie ma czasu jechać do domu, moi drodzy, bo za kilka minut możemy być spóźnieni, dlatego, moi drodzy, ja wsiadam do mojego auta wypożyczonego tutaj za ten czas, kiedy będę w Liberty City, moi drodzy, i nie wiem, czy ja dobrze jadę, chyba, chyba dobrze jadę, tak, bo na Manhattan jadę. Dlatego, moi drodzy, ja jadę, a was za ten czas, ale się auto zbugowało śmiesznie, a was za ten czas, co ja będę jechał, chcę zachęcić do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, subika z dzwoneczkiem. No i jeśli chcecie więcej takich, jeśli chcecie ogólnie, zostawcie dużo łapek, dużo komentarzy, a będzie kolejny odcinek z policji, moi drodzy, a jak nie, to będzie odcinek z Peugeota, moi drodzy. Ponieważ y, wczoraj wleciał Peugeot, takie mini daily się zrobiło wczoraj Peugeot, dzisiaj, y, dzisiaj policja, moi drodzy. Y, dzisiaj skończymy wcześniej służbę, moi drodzy, bo my dzisiaj mamy nocną służbę. Nie wiem, dlaczego ja nie mam y, tutaj, czemu ja nie widzę.
O, teraz powinienem tak, teraz widać czas, moi drodzy, jaki jest tutaj. dwudziesta trzecia jest, ja jestem spóźniony prawie, bo o północy zaczynam służbę, moi drodzy, i no tak jak widzicie, zaczynam służbę o północy, moi drodzy, a odcinek trochę będzie trwał. Ja zaczynam służbę, kończę ją rano o ósmej albo o dziewiątej, nie wiem, i później wracam do domu, dlatego będę, zejdę wcześniej ze służby. Moi drodzy, nie będę całe dwa cztery na, na siedem, tylko teraz będę akurat, moi drodzy, tylko nockę mam. Nie wiem, chyba, dos-, chyba komendant powiedział, że dzisiaj jadę jednostką undercover, moi drodzy. Chyba tak, chyba dzisiaj undercover jest. Nie wiem, moi drodzy, zobaczę, jaki radiowóz będzie w garażu. Ja się idę przebrać, moi drodzy, i widzimy się już później. Dobrze, moi drodzy, dzisiejszym samochodem patrolowym, y, którym będziemy jeździ, jeździli po, y, tutaj po Nowym Jorku, to będzie, moi drodzy, Ford Taurus, nieoznakowany, tak jak widziałem, jednostka undercover, moi drodzy, y, y, na patrol wyjeżdża, tak się prezentuje. Y, jeszcze z bumperem, moi drodzy, tutaj jest, czy nie wiem jak to się z blokadą bumperem, czy jakoś tak, nie wiem jak to się, moi drodzy, nazywa, ale z, tutaj z osłoną tą jeszcze, moi drodzy, mamy Ford Taurus, moi drodzy, już godzina minęła służby, ale to nieważne. Dlatego, moi drodzy, nie wiem jak ja się nazywam, nie wiem jak ja się nazywam, aha. A dobra, wiem, przypomniałem sobie, moi drodzy, jednostka S C osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery, wjeżdż, y, status piąty. Przepraszam, moi drodzy, ale się pomyliłem. Wyjazd na patrol to się w Polsce mówi, a nie w Stanach. No i fajnie, teraz y, wcześniej był, moi drodzy, też Ford, bo Fordy są jako popularne, nie, nie, nieco popularne w Stanach Zjednoczonych, moi drodzy. No i tak pomyślałem sobie, że może fajnie by było takim Fordem sobie pojechać na patrol, moi drodzy, a i taki został nam przydzielony właśnie. No to jest fajny, moi drodzy, radiowóz na ciemno, w nocy, na taki nocny patrol. Fajny to jest radiowóz, moi drodzy.
I mam nadzieję, że tym Taurusem pojeździmy sobie więcej razy niż tylko jeden raz, bo mi się naprawdę podoba ten Ford Taurus, moi drodzy, tym bardziej taki, y, tym bardziej taki normalny, taki nieoznakowany, y, moi drodzy, dlatego to jest chyba mój ulubiony radiowóz na razie, y, który zo-, y, widziałem, czyli biały Ford Taurus, moi drodzy. I no i tyle chyba. Je-, jeździmy sobie teraz i będziemy patrolowali teren, moi drodzy. A ja jestem, y, ubrany tak, ja mam strój policyjny, chyba muszę się przebrać, y, moi drodzy. Nie wiem, czekaj, czekajcie, moi drodzy, przebiorę się. Tutaj jest komenda, to ja się szybko polecę, moi drodzy, przebrać. Czekajcie. Dobrze, moi drodzy, jestem jednostką undercover już. Teraz przebie-, przebrałem swój strój, chciałem się przebrać w taką podkoszulkę jakąś, ale jednak się rozmyśliłem, moi drodzy, moja postać się rozmyśliła, wiecie dlaczego. Y, y, tutaj proszę bardzo, na czarno nikt nie wychwyta, jestem jednostką undercover, super, ale ładnie naprawdę, moi drodzy, Liberty City, czy to Nowy Jork, nie wiem, ale fajnie, ładnie Nowy Jork wygląda naprawdę, moi drodzy. To jakieś, nie wiem, podjeżdżam, może posprawdzam, moi drodzy, parkingi, czy nie ma nic nielegalnego czasem na tych parkingach, dlatego, moi drodzy, posprawdzam. Pojeżdżę, posprawdzam. Ale na razie na czerwonym świetle muszę, moi drodzy, stanąć. Dobra. Dobra. Tutaj jest szpital, są trzy szpitale, moi drodzy, na Manhattanie. A cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, moi drodzy, czyli najwięcej komend policji znajduje się na no, znajduje się, moi drodzy, na Manhattanie, czyli na głównej stolicy. One Police Plaza. O, moi drodzy, obok biurowca jakiegoś tutaj N A, N A C Court House. To jest jakiś biurowiec czy coś, nie wiem. M T A P D to jest na Coney Island, a my jesteśmy tym, tak? M-, M T S, tak. Dobrze, moi drodzy. Gdzie jestem? Jestem tu, moi drodzy, pojadę tu do szpitala, popatrzeć, co tam ciekawego jest, czy karetki nie zostały jakieś skradzione, czy coś, moi drodzy. Trzeba zawsze popatrzeć. Ja, o, niebieskie, zielone światło, yy, znaczy się jest. Cyk. I już szybko jestem, ale to mi nawigacja w tamtą stronę każe jechać. To, to, no to ja muszę w tamtą stronę pojechać, moi drodzy, niestety. O, tutaj jest szpital. Emergency.
Aha, tędy nie można. Tędy nie można wjechać, moi drodzy. Trzeba tutaj garażem. Garażem trzeba wjechać chyba. Tak, bo to jest wjazd. Nie, nie. Aha, zamknięty może szpital, moi drodzy, żeby się nikt nie wkradł. No nic, znajdę sobie miejsce jakieś tutaj. O, tutaj, moi drodzy. Wezmę sobie tu, postawię radiowóz i super będzie. Jak ktoś przejedzie czy coś, ja też będę, o. Cyk. Cyk. Światła włączone. Tutaj takie to światełko mam tylko i jak coś, to będę widział, moi drodzy, czy ktoś łamie przepisy prędkości jakąś, czy coś łamie. Trzeba poczekać, moi drodzy, i dopiero. Dobrze, moi drodzy. Tutaj widzę jakieś auto podejrzane trochę. Nie wiem, co to jest, bo ja wysz-, wyszłem, ale podejrzane auto, coś śmiga tam, moi drodzy. Coś miga, ale nie wiem, co to tak miga. Dziwne. Czekajcie, moi drodzy, pośledzę to auto trochę. Chyba że on mnie widzi, nie wiem, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, ja nie wiem, ja nie wiem, czy on mnie widzi, czy on mnie nie widzi, ale wątpię, że mnie widzi. Jest. Dobra. Da, moi drodzy, zatrzymuję go. Ło! Co jest? Czekajcie. Moi drodzy, gdzie jest gaśnica? Gaśnica. Szybko. Szybko, moi drodzy, trzeba to gasić. Pogotowie, nie wiem, czy z-, z-, zdążyłem wezwać. Tutaj, bo się pali coś jeszcze. Dobra, tu już się przestało palić. Tu też. No typie, co robisz? No kurde, auto się pali. Już się nie pali. Dobra. To szybko muszę wezwać. Szybko tutaj zapomniałem. A, M T S, y, M T S osiemdziesiąt cztery do zero zero potrzebne pogotowie i straż pożarna. Wybuch na, wybuch na Denver A V. Szybko potrzebne. No, Dobra. Dobra, moi drodzy. Ja nie wiem. Muszę rozłożyć, moi drodzy, pachołki i zaczekam, jak straż pożarna przyjedzie tutaj, moi drodzy. Ja nie wiem, moi drodzy, wezwałem, pogotowie przyjechało, przyjechał jeszcze jeden patrol, moi drodzy, do Charger. Highway Patrol, moi drodzy, tylko że przyjechał, bo Highway Patrol był najbliżej. O, bo tutaj, tutaj już autostrada biegnie taka, cyk, taka mała. I Highway Patrol był najszybciej, to to radiowóz policyjny, to radiowóz policyjny policji drogowej przyjechał, bo był najszybciej. Policja przyjechała, zablokowała. Ja tutaj też przestawiłem radiowóz, moi drodzy. Ratownicy w, są w środku i tam opatrzają. I strażacy. Nie wiem, gdzie są strażacy. Stoi niby wóz strażacki, ale nie wiem, gdzie strażacy są, moi drodzy. A po, w pogotowie to w środku karetki są i ratują tam. To typa, co się tam zwęglił w tym samochodzie, nie wiem, moi drodzy. Ja nie wiem, naprawdę, to było trochę dziwne. To wyglądało, jakby to był albo przypadkowe, albo przypadkowo, albo, moi drodzy, specjalny zamach na mnie mógł to być, moi drodzy, ale nie wiem w sumie, sam nie wiem, co to mogło być. Jest już, moi drodzy, siódma rano. Ja tutaj jedno zgłoszenie, które sam sobie zrobiłem, czyli podróż za samochodem, a później wy, wy, wybuch tego samochodu. No dobrze, moi drodzy, ja nie wiem, niedługo będziemy kończyli patrol, moi drodzy, bo undercover nawet biały w dzień to jest nie za bardzo, bo będą kojarzyli, że trochę podejrzane, że auto jedzie, a w ciemności to skąd wiesz, kto to jedzie za tobą? Dlatego, moi drodzy, jednak mi się opóźnił patrol i muszę później trochę skończyć. Jak widzicie, ja tu siedzę. O, ledwo, ledwo idę, moi drodzy, bo to po tym wybuchu, tak. O, przewala mi się postać, bo w traumie cała, że prawie zginęła. No bo to byliśmy blisko nawet, moi drodzy, tego ja już... Ja już tutaj sygnały wyłączam, moi drodzy, i ja wyłączam sygnały, mijam tutaj straż pożarna, policja, tych niech pogotowie jeszcze zostanie, a ja już, moi drodzy, pojadę sobie. No dobrze, moi drodzy, nadal pada, non stop pada, nie wiem dla... O, pod prąd jadę, dobrze, moi drodzy, czekajcie, bo ja pod prąd jadę, to ja nawet nie wiedziałem o tym.
Tędy se przejadę, będzie dobrze. Tak, tak, jest dobrze, dobrze. Moi drodzy, ja nadal jestem na Manhattanie, nie zjechałem nigdzie w ogóle, moi drodzy. I to, właśnie to, co mnie właśnie dziwiło, moi drodzy, to jest to cookies i tutaj jak widzieliście, widzieliście, moi drodzy, ci co oglądali odcinek, to wiedzą, że tutaj jest tak, oprócz tych cookies całych sprzedawanych są y, też sprzedawane tutaj, moi drodzy, e, jest tutaj marihuana nielegalna albo potajemnie, nawet bez wiedzy jakiejkolwiek, po prostu y, sprzedają tu marihuanę w ciastkach, moi drodzy. Y, no, y, tak jak widzicie też, że ciastka mają swoją własną ochronę, moi drodzy, w, w ogóle, tak jak widzicie, Mad Drift Staff, to jest ochrona, widzicie, Dodge, Dodge tutaj jest, y, Crown Victoria jest, Ford też. Dlatego, moi drodzy, dwa cztery na siedem, dwadzieścia cztery godziny na cały tydzień mają, moi drodzy, zapewnioną ochronę i nikt tam nie wbije, moi drodzy, kompletnie. Y, Szeryfi, nie wiem w ogóle, czy są szeryfi w Liberty City w mieście, ale widziałem w tamtym odcinku, był właśnie S U V szeryfa, moi drodzy, że się czają na to miejsce, ale trudno będzie wbić. Mo-, y, możliwe, że będzie potrzebna mobilizacja SWAT i jako jednostka SWAT antyterroryści bę-, będzie potrzeba wbicia tam się do nich, moi drodzy. Co to za typ? Ale dobra, daruję już mu, moi drodzy. A, to tu jest zakaz wjazdu. Mhm, dobra, to ja przejadę szybko. I już nie jestem na zakazie. Dobra. Tutaj, a tutaj było to miejsce takie. Dobra, moi drodzy. To ja jadę dalej. Tutaj chyba jakiś park mi się wydaje, że jest. To mogę trochę popatrzeć. Mogę trochę na tym parku popatrzeć sobie, co tam jest. Czy tutaj komenda jest, ale na tą komendę nie mogę, bo to ja na tej komendzie nie pracuję. Chyba tak mi się wydaje, tak? Tak, to jest kompletnie inna komenda. Można powiedzieć, że ta sama, ale ona jest kompletnie inna. Tutaj widzicie, że macie wjazd kompletnie, tutaj inny wyjazd jest jeszcze. O, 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 tutaj jest, moi drodzy, Burger Shot, to wezmę se do domu. Cyk, wezmę, zaparkuję, wezmę se do domu jakiś fajnych przekąsek, będę se jadł później, moi drodzy, po służbie. Yy, nie wiem, który to odcinek. Yy, pamiętacie w ogóle, moi drodzy, mówiłem, że stan konta ma się pojawić yy, w piątym odcinku. Nie wiem, czy to jest piąty, chyba to jest piąty odcinek, chociaż sam nie wiem. Ale moi drodzy, o, yy, dopiero jak wrócimy z Liberty City, przepraszam was, że, spec-, że tak zrobiłem, że tak specjalnie, że już stan konta będzie, że będą pieniądze liczone.
Przepraszam, moi drodzy, najmocniej, co się stało? Przepraszam was najmocniej, moi drodzy, za to, że nie ma stanu konta i dlatego, moi drodzy, stan konta pojawi się dopiero jak yy, wrócę z Liberty City tutaj, moi drodzy, w grze. A więc tak, ja tutaj powinno już moje jedzonko przyjść. Dobra, wezmę jedzonko i, moi drodzy, wsiadam do auta i wracam na komendę tutaj już po koniec służby. Bo już koniec służby, moi drodzy, to ja wracam na komendę, moi drodzy. Bo już jest dziesiąta, moi drodzy, już jest dziesiąta, miałem o dziewiątej kończyć, czy tam o ósmej, a o godzinę zostało przesunięte, to ja, to ja już powinienem skończyć służbę, ale jeszcze nie skończyłem, moi drodzy. Dobra, to ja sobie tu pojadę, cyk. A i jestem już, jestem już tu niedaleko, moi drodzy. Ej, no co jest? Nie no. Nie no, moi drodzy, ja go zatrzymuję, nie ma tak łatwo. Typie ty. On chyba nie wiedział, że ja undercover jestem. Halo, proszę pana. Co się tutaj dzieje, proszę pana? Niech pan zjedzie na pobocze i porozmawiamy. Trzymałem ruch, dlatego zjechałem na pobocze, ale już, moi drodzy, jest ok. Dałem mu mandat, wystawiłem, gościu przyjął, dlatego jest ok. Ani razu broni, moi drodzy, nie musiałem użyć. Karabinek tutaj wziąłem sobie, teraz idę oddać. Tutaj mam pistolet, broń. Nie musiałem żadnej broni w ogóle używać. To był super odcinek według mnie, bo broń nie była potrzebna. Ja się, moi drodzy, przebieram, biorę moje auto, gdzieś schowane jest, idę sprawdzić do garażu i wracamy, moi drodzy, do domu. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj widzicie, tutaj Taurus, przepiękny undercover Taurus tu stoi, a ja, moi drodzy, tutaj jadę z tanierem i jadę, moi drodzy. Tutaj wjechać nie mogę, to ja muszę zrobić zakręt jak zawsze. To tutaj muszę pojechać, moi drodzy, zakręt zrobić. Cyk i zakręcam, moi drodzy, i jestem już pod domem. Ja jeszcze, moi drodzy, muszę sobie kupić telefon, dlatego do Apple muszę zaj- zajść. Trochę się chłodno przez deszcz, moi drodzy, zrobiło, ale oprócz, yy, ja tak przyszłem, dlatego, moi drodzy, oprócz tych krótkich spodenków to nie mam w ogóle żadnego innego ubrania, dlatego trudno. Ja tutaj wchodzę, potrzebuję telefonu, moi drodzy, sobie kupić. Yy, tutaj idę, nie wiem, czy tutaj jest w ogóle.
A nie, to jest zamknięte. Trudno, moi drodzy, to ja sobie poczekam, jak tu ktoś przyjdzie i popatrzę sobie, jakie telefony tutaj mają w ogóle. To jest Apple, nie ma innego sklepu. Tutaj, moi drodzy, tylko z Apple, tylko Apple jest sklep. Dlatego sobie iPhone'a kupię i co tutaj ciekawego mają? Mhm. Ciekawe. No to są Apple Watcha, to już nie. Przepraszam, moi drodzy, ale katar mam cały czas. Yy, ten mi się podoba, moi drodzy, telefon. Idę tutaj do obsługi powiedzieć, jak przyjdzie i, moi drodzy, kupuję telefon. Dobrze, moi drodzy, udało mi się, wydali mi telefon, dlatego super. Ja tutaj y, idę już do domu, chociaż... A, no tak, schowałem do bagażnika jedzenie, to ja tutaj wyjmę, tylko muszę bagażnik otworzyć, moi drodzy. Czekajcie, muszę otworzyć bagażnik. Gdzie tutaj jest? O, jest, moi drodzy. Mam bagażnik, wyjmę tutaj jedzenie, cyk, pięknie. Dobra, moi drodzy, zamknąłem. Pięknie, dziękuję bardzo. Jedze, jedzonko wyją, wyjęte, wyją, wyjęte jedzonko i super, moi drodzy. Wyjąłem jedzenie, teraz nie będę głodny, moi drodzy. Idę do domu. Wracam. No i pięknie. Najgorsze jest to, moi drodzy, że przez ekran to widzicie, wy też widzicie, nie? Chyba widzicie, że deszcz pada. Deszcz mi w domu, pod dachem mi deszcz pada, moi drodzy, wy to rozumiecie? Nie wiem jakim cudem, ale jakoś y, pada deszcz tutaj. Dobra, moi drodzy, ja tak wyszłem, to elegancko trochę, to ja się przebiorę, moi drodzy, w, jak, w jakiś podkoszulek czy inne, bo tutaj mój, moja postać, tutaj mój, mój Jacek się czuje pewnie i czuje pewność, że na pewno zaraz nie wyskoczy jakiś zboczuch czy coś takiego. Rozumiecie, moi drodzy, wczoraj pod, pod sam koniec odcinka wam, moi drodzy, mówiłem, dlatego tutaj Jacek w domu jest bezpieczny, moi drodzy, to się przebierze. Yy, dlatego, moi drodzy, ja się przebiorę i widzimy się już za chwilę. Dobrze, moi drodzy, ja już jestem w przebrany, czyli tutaj w ulubiony Strój tutaj Jacka, czyli w taką podkoszulkę, w taki bezrękawnik, to jest ulubiony strój, ale publicznie boi się pokazywać, bo po ostatnim, moi drodzy, odcinku, kiedy jeszcze, kiedy wlatywaliśmy na gang Lostów jako SWAT, moi drodzy, to wtedy też byli, byliśmy przebrani później, dlatego, moi drodzy, Jacek ma traumę i swój ulubiony strój, tylko jak już to prywatnie, jak nikt nie widzi, moi drodzy, samemu w domu, gdzie się czuje pewnie, a tak to publicznie się boi, żeby nikt zaraz nie wyskoczył i go nie złapał, czy coś takiego, nie wiem, moi drodzy. No cóż, piękny widok, moi drodzy, na Liberty City, piękny widok na Nowy Jork, moi drodzy, piękny widok na Nowy Jork i super, moi drodzy. Chyba to byłby już koniec odcinka, jest popołudnie, moi drodzy, dlatego teraz będzie tylko obiad i, i później spać, żeby na, wrócić na następny dzień do pracy znowu, moi drodzy, dlatego ja się przebieram znowu, bo ja się tak krótko przebrałem. Ja się znowu, moi drodzy, muszę przebrać, bo muszę wyjść i widzimy się, moi drodzy, za chwilę. Dobrze, moi drodzy, ja już tutaj znowu przebrany jestem, tutaj tym razem tak zwyczajnie założyłem, moi drodzy, te nowe shorty kupione i ja już wychodzę, moi drodzy, tutaj z domu, to ja już wychodzę, moi drodzy, tylko że to już jest koniec odcinka i ja tutaj w tym nowym stroju, co widzieliście mnie, moi drodzy, rano, to teraz wychodzę, moi drodzy, bo jadę na imprezę, moi drodzy, bo jest impreza, jadę na imprezę, to się przebrałem tak, yy, przebrałem się w spodenki, żeby nie było gorąco tam, moi drodzy. Czemu ja mam broń? Nie wiem, moi drodzy, czemu ja mam broń. Kabury nie mam, a broń mam? Nie wiem. Yy, ale i tak czy siak, dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za oglądanie. Yy, obejrzyjcie koniecznie poprzednie odcinki na kanale, czy odcinki G T A pięć Policja. Obejrzyjcie, moi drodzy, i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i widzimy się, moi drodzy, w następnym odcinku na tym kanale. Cześć.